Cześć, dzisiaj przejdziemy się dwoma windami z Zręb w klasztorze w Krakowie. Zapraszam. O, światełko nam zgasło. Tak, jesteśmy w klasztorze, a nie w kościele. Uuu. <laughs> Oj, wy nawet nie wiecie, jakie to jest zarąbiste. Proszę, tak wygląda panel tej windy. Tak tu wygląda światełko. Chyba na następnym piętrze wysiadamy. Tak wygląda kabina. O. Super. Proszę. Tutaj macie rygiel. Rygielek piękny, jakbyśmy się zacięli, to, to byśmy go sobie unlockowali, że tak powiem. Jedziemy na P i idziemy do drugiej windy. W zasadzie na zero. W tej drugiej jest P. Przerąbista winda, po prostu. Nie wiedziałem, że w klasztorze może być winda. Tak sobie tutaj przyszedłem wieczorkiem i po prostu patrzę, windy. No i się zapytałem, czy mogę. Ksiądz pozwolił i ten, no i mam filmik na YouTube'a. Ale dobra, my teraz idziemy do drugiej windy. A teraz jesteśmy w drugiej windzie. Niestety lekki przypis, niestety lekki przypiks, bo bateria mi się skończyła w poprzednim telefonie. I teraz nagrywam trochę innym, więc jak widzicie pogorszenie jakości, to bardzo was za to przepraszam. Bo tamten był lepszy. Macie tutaj kolejnego zrębika i uwaga, teraz jest creepy, bo macie tutaj eskę. Do piwnicy sobie zjedziemy. Oczywiście ja mam pozwolenie, by tymi windami pojeździć. Proszę, tutaj macie światło. Tak wygląda kabina. To trochę powolutku jedzie. Tak to wygląda. Trochę na razie jest ciemnawo. Tutaj macie guziol. Nie wiem, czy mogę go wcisnąć, bo wiecie, mechanika zrębów jaka jest. I jedziemy na S. Ksiądz mi mówił, że tutaj się często zacinają te windy. A naprawdę nie chciał stanąć między piętrami w ostatni dzień. To już jest ostatni film z tego, z Krakowa. Zwłaszcza, że, że tutaj bym nie zawsze mógł się ryglem wydostać. I S K, bo tu jest ciemno. Tutaj jest ogólnie piwnica. Ale my jedziemy z powrotem sobie na parterek. I jesteśmy już z powrotem na parterku. Jak, jak sami widzicie, przekozak windy, wszystko jest super fajnie, że jeszcze na zręby można trafić. Tego to już było na tyle. Z tych miejsc dało dla Astracji Mati zero osiem. Cześć!